Jopek był za Kaczmarczykiem, Kaczmarczyk był duży, Jopek się schował i przy grand battement kopnął tego Kaczmarczyka w D. I Kaczmarczyk się zdenerwował, a ten Dąbrowski zauważył i po, Kaczmarczyk pogroził.
pogroził.
Ale potem się zmieniła sytuacja i rozumiesz, Kaczmarczyk myśli, aha, teraz przy grand battement kopnął tego Jopka. I, i ten, ponieważ Kaczmarczyk był duży, Jopek malutki, to, to pan Dąbrowski znowu widział góry.
no do
Tylko Kaczmarczyka. Dzieci kochane, wreszcie się
Ulitki, ale ty telefon też likwidowałaś.
Bo ja się przeniosłam, ja się przeniosłam, ja się przeniosłam i dalej się przeniosę, bo mam
Nie miałam jak do ciebie
Prysznic. A teraz co jest?
Nie, to już nie ma łazienki teraz.
Nie ma już.
No to duża była, cała Pełno umywalek i prysznica.
tak.
Wszyscy płakaliśmy tego dnia. I jest plac, a Czesia wie, że nie ma, bo to wszystko też się małe wydaje.
Wanda psuje w ogóle wszystko, bo na...
Ucałuję wszystko.
Tak jest.
Proszę do
Zielińska Węcławek.
My to się poznajemy.
Tak. Marta Kisler-Bomirska.
Balet.
Przedstawiamy się.
Anna Grzelak.
Dobra.
Czesława Skrybant, chór.
Panieńskie
no.
Maria Bydlicka.
Ale ja tu byłam pod
Wanda Frączek, samorodny talent.
To Wacław Gaworczyk, balet.
Teresa Zielińska-Węcławek.
Irena Wojtczakówna Górecka, skrzypaczka z orkiestry.
Władek Kęska, balet. Henryk Górski, tenor.
Jan Gubernat, orkiestra.
Danuta Zapała, balet.
Ale jaka Zapała?
Jerzy Piasecki, bas.
Lit, Litka Giersberg, balet.
Jerzy Karolak, puzonista, orkiestra.
A ja?
Uj.
Zofia Iskierka, balet.
Mietek Faber, baryton.
A ja tam nic nie powiem.
Alicja, Alicja z chóru.
Leon Zaręba, orkiestra.
Tak, tak. Wanda Woźniak.
Chór.
O.
Bardzo ładne nazwisko.
Kiedy ja później.
Zbyszek Nowak, chór.
Y, Maria Sapota-Weczek, balet y, Miodziki.
Hanka Miłobędzka, która kiedyś miała warkocz. Znak rozpoznawczy, balet.
Ryszard Bubiewicz, tenor, chór.
Wanda Woźniak Buławko z chóru. Najpiękniejsza, największe miałam powodzenie. Żaden chłopak ze Skolimowa mnie nie chciał, ale wziął mnie z orkiestry wojskowej Buławko Włodzimierz z lotniczego zespołu pieśni i tańca wojsk lotniczych.
A wiesz, moja, może to jest sprawa i wieku.
Tak, tak, tak.
Nie na takich zwykłych, tylko takie dwadzieścia osiem. Tak, tak.
To już nie ma.
To jak pół miski to zależy.
Równej. Skończyła, skończyła dwa tygodnie temu, dziewięćdziesiąt jeden lat. Leży w łóżeczku Baśka.
Baśka, ukłony dla jej ucałowania od całego zespołu.
No, ja jestem zresztą Jurka.
Ni, nikogo nie wystałem tutaj.
Nie wystałeś, Marysiu.
Nie, jeżeli ktoś przyjechał, to, to tam. To od razu tam.
Jest w domu aktora.
Także chodźcie, już idziemy na... na, na, na.
Ale w ogóle jakie towarzystwo, życzę wam, naprawdę życzę wam pięknie.
A co
Nie.
No pewnie.
Czesława, nie zapominasz o mnie.
Nie, nie, nie.
Będziemy
Nie, no ja się chciałam się
Kwiatki dostał, widzisz, od wielbicielki.
Proszę bardzo, proszę bardzo, do środeczka, do środeczka.